Cześć, cześć, Kuba Woźniak z tej strony
Klaudia i Kacperek.
i Kacperek. Mamy dzisiaj dla Was taką nieciekawą informację, o której opowie Wam Klaudia.
<laughs> No dobra, no więc śpieszymy się, żeby dowieść najświeższe wieści, że wszedł nowy przepis na Teneryfę.
Od dzisiaj,
Dzisiaj właśnie na Teneryfę w Hiszpanii generalnie e, właśnie dla wszystkich lokatorów czternastego sierpień, tak, że obowiązkowe jest noszenie maseczek w miejscach publicznych.
czternastego sierpień, tak?
No jak widzicie, my nie mamy, próbujemy naszego szczęścia, czy ktoś nas e, zwróci nam uwagę, czy nie, natomiast od dzisiaj weszło e, właśnie obowiązek noszenia wszędzie, tak?
Wszędzie.
Nie tylko w sklepach, restauracjach i w miejscach publicznych, ale generalnie na ulicach i co najgorsze na plaży. Nawet jeżeli leżycie na plaży, to musicie mieć ze sobą maseczkę.
Super, prawda?
Nawet jak e, idziecie do wody, no to musicie ciągle ją mieć założoną. Dopiero przed wejściem do wody możecie ją ściągnąć i w wodzie trzeba utrzymywać półtora metra odległości.
Dystans.
Tak, więc y, no my tutaj się śmiejemy, jak co tu zrobić z tą maseczką, jak idziemy do wody w maseczce.
I wymy- wymyśliliśmy, trzeba sobie po prostu zatrudnić takiego lokaja, który będzie stał na brzegu, trzymał wam klapki i maseczkę w drugiej ręce, jak będziecie wychodzić, to sobie po prostu tą maseczkę od niego odbieracie. Bierzecie sobie klapeczki, jeszcze możecie mu ewentualnie ręcznik tutaj położyć gdzieś, żeby się wytrzeć.
A, albo, albo innym rozwiązaniem to są takie saszetki, wiecie, na telefon przezroczyste, to można sobie włożyć tam maseczkę, iść popływać, wyjść i założyć z powrotem maseczkę.
Możecie też ją założyć jako okulary na, na, na czoło tutaj, ale no wtedy nie nurkujemy, tak i...
Dobra, my tak sobie oczywiście żartujemy, no ale powiemy szczerze, że no nie widzimy na plaży na razie.
No bo to jest komedia.
Na razie nie widzimy ludzi na plaży w maseczkach, ale podobno to jest bardzo e, restrykcyjne i surowe.
Ale tutaj na deptaku,
No tutaj na...
na deptaku, na deptaku wszyscy mają maseczki, słuchajcie, tacy troszeczkę jesteśmy... No zobaczymy, co się stanie, jak na przykład yy, policja nas zatrzyma, czy, czy ktoś się przyczepi do nas, no bo my nie mamy tych maseczek, tak jak widać na załączonym obrazku, a raczej nie chcemy ich mieć.
Tak, a jeszcze... No. Ale widzimy, że ludzie tutaj wszędzie mają na przykład, nie?
No, wszyscy noszą te maseczki.
A jeszcze, jeszcze taka ciekawostka, że podobno rodziny, nie, jak idą ze sobą na plażę, to nie muszą mieć założonej maseczki.
No my jesteśmy rodziną, także tak naprawdę możemy być jakoś tam, powiedzmy, ulgowo potraktowani. No bo jest jeszcze Kacperek, który sobie śpi.
A, tak. No a jeszcze jest jedna taka e, sprawa z tymi papierosami. O co chodzi, Kuba?
No właśnie dzisiaj zadzwoniła do mnie koleżanka z Irlandii, słuchajcie, i w Irlandii, w wiadomościach irlandzkich zostało ogłoszone właśnie a propos maseczek, o których wam powiedzieliśmy, ale też było coś wspomniane o tym, że nie można palić w miejscach publicznych, czyli wiązałoby się to z tym, że nie można tej maseczki nawet ściągnąć po to, żeby zapalić sobie papierosa, ale co do tego nie jestem, nie jestem pewien. To po prostu usłyszałem od yy, znajomej, która mieszka w Irlandii i widziała to po prostu w wiadomościach.
No właśnie.
Nic, nic więcej nie mogę na ten temat powiedzieć, bo tutaj nic takiego nie zauważyliśmy.
Więc to jest, można powiedzieć, takie przygotowywanie nas do tego, co ma się podobno wydarzyć we wrześniu, czyli wielkiego zamknięcia, chociaż to są na razie plotki, plotki, nie wiadomo, czy nas zamkną, czy nie zamkną.
Drugiego wielkiego zamknięcia, no tak. Do końca roku podobno.
Miejmy nadzieję, że nie. Natomiast no, w niedzielę odbywa się wielki protest w Santa Cruz.
W stolicy, tak.
Ludzie będą wychodzić i po prostu protestować, żeby po prostu nie wprowadzali tej drugiej fali. Więc też wam damy znać, jakie tego wyniki były później po tym całym proteście.
No i, i te... Tak, no i też, też będą wychodzić a propos protestu, jeśli chodzi o te maskowanie, tak? Czyli zakładanie maseczek wszędzie. Dla niektórych jest to dość uciążliwe, dla innych może nie,
Ja bym tylko powiedziała z własnej obserwacji, że zauważyłam, że na Kanarach bardzo dużo ludzi jest jednak wystraszonych koronawirusem i bardzo przestrzegają.
bo bardzo dużo ludzi po prostu nosi maseczki.
Bardzo, bardzo, bardzo przestrzegają właśnie tych e, zasad, które są tutaj wprowadzane.
Obostrzeń, tak.
No, a tak na koniec ciekawostka, jesteśmy generalnie w porcie, tutaj plaża portowa w Los Cristianos i tutaj za nami właśnie przypłynęły ostatnio płaszczki wielkości, no nie wiem, z metr to przynajmniej mają, metr, półtora metra.
Tak.
E, I nikt się tutaj nie kąpie, ponieważ no niby są niebez- nie są niebezpieczne, ale jednak są trochę no przerażające. Ja widziałam kobietę, którą <laughs> goniła płaszczka dosłownie, jak płachta taka na nią wskoczyła, dosłownie szok. Pierwszy raz coś takiego w życiu widziałam, więc jak lecicie do, do Los Cristianos, to to widzicie, tutaj y, nikt nie pływa, raczej są w kaj- na kajakach,
Tak, ludzie, ludzie generalnie do wody na kajakach, a tutaj jest taka grupka mała ludzi, którzy tak po kolana są w wodzie, oni się tak naprawdę nigdzie nie ruszają, patrzą po prostu w jeden punkt, obserwują po prostu sobie te płaszczki.
obserwują. No, więc to taka ciekawostka, że właśnie podobno w tym, o tej porze roku przypływają płaszczki właśnie do tego portu i podobno składają jaja, czy nie wiem, rozmnażają się, czy jakieś takie słyszałam informacje, ale do końca nie jestem tego pewna. Więc no, to by było na tyle. Dajcie znać, kto z Was się wybiera na wakacje na Teneryfę. No, powiem Wam szczerze, jak ja bym miała jechać na wakacje i chodzić w maseczce i później wrócić po, z połowy <laughs> twarzą opaloną od maseczki.
Taką, taką białą tutaj.
No to nie wiem, czy by mi się to podobało, ale takie były żarty na samym początku koronawirusa, że ludzie wracają z Teneryfy z taką opaloną maseczką.
Tak, opa opaleni, tutaj tylko po prostu taki biały placek zostaje i nagle wychodzi, że to jednak nie były żarty.
I nagle wychodzi, że ta rzeczywistość się wydarzyła taka właśnie, jak gadali.
<laughs>
Więc no dobra, słuchajcie, no to, to by było na tyle w sumie.
To tyle, taka ciekawostka, najnowsza wiadomość dla Was. Pozdrawiamy Was bardzo gorąco, zapraszamy do subskrypcji, zapraszamy Was do oglądania kolejnych filmów.
Dajcie znać, kto się wybiera na Teneryfę w następnych tygodniach, bo nie wiadomo, czy w miesiącach, takie czasy niepewne.
No, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, trzymajcie się cieplutko i zdrowo przede wszystkim. Heja!
Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, ponieważ na bieżąco będziemy Was informować, co tutaj się dzieje.
Koniecznie.
<laughs> Ciao!
Ciao!